Tosti z kości, szybka wrzutka dziś na stole World Wonders, czyli gierka, w której to będziemy budować jakieś tam swoje miasta, cywilizacje, no i głównym smaczkiem są takie właśnie mepelki cudów, które tu będziemy sobie stawiać. Cała gra polega na tym, że każdy z graczy dostaje taką planszetkę, one są dwustronne, mamy łatwiejszą, trudniejszą, jedna ma jeziorko, druga ma strona rzeczkę, każdy dostaje też jedną taką drogę, stawia sobie na początku. Dalej każdy ma też planszetkę z torami, mamy ilość ludności, trzy jakieś tam jedzenie, technologia i coś tam jeszcze czerwonego. <laughs> No i mamy tor złota, takich akcji, które będziemy mogli wykorzystać w rundzie. No i w rundzie będziemy na zmianę robili właśnie po jednej akcji, płacąc za to złotem. Możemy przede wszystkim kupować takie tetrisowe płytki, no i dokładać je do naszego miasta. Na płytce zawsze mamy pokazane, na jakim torze się rozwiniemy, no więc będziemy się tu przesuwać. Za każdym razem, kiedy staniemy na tej główce, czy ominiemy, no to ten tu znacznik będzie przesuwany na kolejne pole. Teraz taki pionek, taki kafelek tetrisowy możemy dołożyć albo, musimy dołożyć albo do e, drogi, albo do innego już zielonego kafelka. Możemy zasłaniać tutaj te skały drzewa, chociaż nie warto, bo na końcu każde takie, które się styka z częścią tej, tego naszego miasta, będzie warty punkt. Następnie, oprócz tego, że mamy różne kształty, w zależności w ile gramy osób, to dochodzą też nowe. Możemy też sobie kupić drogi, taką długą, która po drugiej stronie jest mostem, więc będziemy mogli zrobić sobie przeprawę. Albo zestaw takich pojedynczych, który przyda się, żeby jakoś tu lepiej sobie to wszystko obudować. Może być też wieża. Wieżę możemy postawić przy jakiejkolwiek tutaj, yy, jakimkolwiek kafelku i od niej zacząć budować yy, dalej drogi, bo droga musi albo się już stykać z istniejącą drogą, albo właśnie zaczynać się yy, od wieży. Dalej co możemy jeszcze kupić? Możemy sobie kupić pierwszego czy drugiego gracza. No i wreszcie najważniejsze co, to możemy sobie e, kupić cuda. Co najlepsze, za cud płacimy po prostu, zerujemy się do końca, więc jeśli byśmy chcieli na początku sobie to, co by było trochę bez sensu kupić cud, no to możemy wydać całe siedem złota, no i ten cud kupimy. Ale jeśli mamy sześć, to wystarczy, że wydamy jeden i ten cud kupimy. E, cuda, oprócz tego, że mają takie fajne mepelki, no to jest pokazane, na czym muszą stać i jakie mają wymogi. Czyli na przykład Koloseum musi stykać się z drogą, e, z marketem, no i tutaj e, z jakimś tam e, no, zabudowaniami mieszkalnymi. A znowuż na przykład port w Kartaginie z marketem, z drogą i musi chociaż na jednej wodzie się znaleźć. No i za każdy taki cud, jak widzicie, mamy pierścień. To jest o tyle istotne, bo gra skończy się w momencie, kiedy ktoś dojedzie tutaj do ostatniego pierścienia, albo skończyły już nam się płytki, no i wtedy właśnie każdy taki pierścień to będzie punkt. Będziemy sobie podliczać tutaj punkty za to właśnie, czy mamy tu jakieś pierścienie. Dalej za najniżej rozwinięty tor, czyli w przypadku moim jest to tor zielony. Dalej za cuda, czyli to, co mamy tutaj na cudach. Dalej za te e, zasoby, które się stykają po punkcie. No i wreszcie po punkcie, co bardzo ważne, za każdą w pełni zabudowaną płytkę. Żeby płytka była zabudowana, no to muszą być dookoła albo drogi, albo rzeka, jakieś inne płytki, no cokolwiek zabudowanego tak, że już nie można tam nic więcej wcisnąć. Dlatego tu na przykład musiałem ratować się taką wieżą, żeby wypełnić tę jedynkę, bo inaczej nie zapunktowałbym w ogóle za te dwie płytki. I w zasadzie to tyle. No budujemy sobie, punktujemy. Tych cudów jest mnóstwo, chociaż one wcale nie są najważniejsze, wcale nie robią dużo punktów, bo dużo punktów robimy przede wszystkim za dobrze rozplanowane miasto, czyli właśnie otoczone dookoła te płytki, za dostęp do tych surowców, więc wcale ta walka o te cuda nie jest aż tak ważna. Gra od dwóch do pięciu graczy, przy pięciu graczach no już bardzo trudno zapanować na tym, co jest. Te cuda co chwilę się zmieniają, bo o ile tych tu rzeczy nie uzupełniamy w każdej rundzie, dopiero od nowej, no to cuda, jeśli ktoś wykupi, no to od razu wystawiamy nowe, więc tak naprawdę przy pięciu osobach, zanim dojedzie do nas runda, to wszystko się tu już na tej, na tym naszym ryneczku z trzy razy zmieni, także troszkę trudno tu nad tym wszystkim zapanować. Także co, no jest to lekka układanka z fajnymi mepelkami, no, które trochę mają chyba maskować prostotę tej gry, no i pewnie wyciągnąć od nas więcej dudków. Także jeśli lubicie proste gry, ładne gry, no to World of Wonders, Worlds, World Wonders sobie spróbujcie. Być może przypadnie Wam do gustu. Dzięki za uwagę i do zobaczenia. Cześć.